Dzień dobry, podjechałam właśnie pod Zachariasza przedszkole i zabieramy go dzisiaj nieco wcześniej, ponieważ jedziemy na gimnastykę. No i trzeba wcześniej wyjść z przedszkola, żeby zdążyć na czas na zajęcia, bo nie wolno się spóźnić. Rozgrzewka na początku zajęć jest bardzo ważna.
Czemu to jest? Jeść.
Słucham?
Jeść. Wiecie, nie?
Co jest?
Ten tom.
Zak, bo nie zdążymy.
I rwany ten tom jest. To.
No bo naprawiają.
Tyle.
Dzień, w którym mamy w planie zajęcia gimnastyczne, jest zawsze logistycznie dopracowany do perfekcji. Odbiór Zachariasza z przedszkola, sprawne zapakowanie się do samochodu, posiłek w drodze.
Kotlet.
Ryż z jabłkiem i z miodem i z cynamonem. Pomieszaj sobie ładnie.
Mogłoby się wydawać, że takie wycieczki na czas są uciążliwe, ale przy naszym spontanicznym stylu życia to miła odmiana.
No, miami. Jedziemy?
Już, tak.
Kto jest moim aniołkiem?
Ja.
Tym bardziej, że gimnastyka okazuje się nie być tylko gimnastyką.
Jesteś liśkiem.
Ja jestem liskiem. O, pobiegł. Go, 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 go!
To interakcja, edukacja społeczna i ekologiczna. Funkcjonowanie w zgodnej grupie to przydatna umiejętność.
Cztery i pięć. Dobra. Przewrót w tył.
O nie. To jest koniec.
Ręce.
To jest koniec.
Dobrze. I nogi za głowę mocno. Trzy, cztery. I odpychaj się rękoma. Odpychaj się. Hop. Tak jest.
Kiedy zapisywałam Zachariasza na gimnastykę, byłam przekonana, że to coś jak bardziej zorganizowana sala zabaw dla dzieci. Każde kolejne zajęcia pokazują mi, że dzieci nie tylko lubią ruch i ćwiczenia na przyrządach sportowych, ale też ich potrzebują.
Nie wiem.
Porządnie, co tu miałeś robić?
Nie, nie.
Zapomniałeś już?
Tak. Patrz.
Zapomniałeś, co tu trzeba było robić?
Zak jest duży i silny. Wsparcia potrzebuje w gibkości i rozciągnięciu. Odkąd ćwiczy z instruktorami, ma większą świadomość własnego ciała i robi ogromne postępy, wykonując samodzielnie ćwiczenia, których kiedyś się bał.
To jest łatwe. Please.
Zak i ja jesteśmy aktywni. Rower, rolki, deskorolka to nasz chleb powszedni. Okazuje się jednak, że gimnastyka to zupełnie inna para kaloszy, a raczej zdrowych, bosych stóp.